Jak inaczej, jak wyglądała twoja współpraca właśnie z firmą produkująca te hypepody?
Więc to wygląda na start w ogóle może przepraszam po prostu osoby, które jakoś się nacięły na te hypepodsy, jeżeli są tu takie osoby. Z mojej strony wyglądało to tak, że wziąłem deala, są budżetowym zamiennikiem AirPodsów. No i wyglądało to tak, że kilka osób w ekipie wtedy brało tego deala i nawet zrobiliśmy to w ten sposób, no bo od początku same, wiesz, wyglądało to dziwnie, więc woleliśmy to sprawdzić na własną rękę i zamówiliśmy te słuchawki. One przyszły do nas w terminie, przetestowaliśmy, wiadomo, że jakość dźwięku nie była, wiesz, jakaś mega wygórowana, ale ogólnie działały, były dobre, jak na, wydaje mi się, 129 zł były ok. No więc stwierdziliśmy, że to bierzemy. I później przy otrzymaniu briefa, wiesz, no dla mnie od początku wyglądało to dziwnie, to 600 na 129, ale już było klepnięte, no i na pewno nikt nie spodziewał się, że będzie to jakiś dropshiping, który zostanie zawinięty, więc ja z mojej strony mogę przysiąc, że jakby nie byłem świadomy totalnie tego, że będzie to jakiś wałek.